Ten cytat Napoleona Hilla nigdy nie miał większego sensu niż dzisiaj, gdy obserwujemy zjawisko, które przeczy wszelkiej logice statystycznej. W chwili, gdy oglądasz ten film, mniej niż 15 milionów ludzi na całym świecie kontroluje nieproporcjonalnie dużą część globalnego bogactwa, kieruje firmami wartymi miliardy dolarów i podejmuje decyzje, które wpływają na życie miliardów ludzi. Nie mówię o tajnej elicie ani teorii spiskowej. Mówię o udokumentowanym fakcie, który niewielu odważy się chłodno przeanalizować. Żydzi stanowią zaledwie 0,2% światowej populacji, ale posiadają ponad 20% nagród Nobla i kontrolują gigantów takich jak Facebook, Google, Goldman Sachs i BlackRock. Kiedy Einstein zrewolucjonizował fizykę, kiedy Freud rozszyfrował ludzki umysł, kiedy Spielberg na nowo zdefiniował kino, nie był to przypadek. Był to wynik czegoś znacznie głębszego. Istnieje niewidzialny sposób myślenia, przekazywany od tysiącleci, programowanie, które zamienia przeciwności losu w paliwo, prześladowania w opór, a mniejszość w przywództwo. Podczas gdy większość ludzi zmaga się z okolicznościami, ta konkretna grupa wykorzystuje je jako trampolinę. Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego trzyletnie żydowskie dziecko uczy się już kwestionować, debatować i myśleć krytycznie, podczas gdy inne w jego wieku ledwo potrafią formułować pełne zdania? Dlaczego w tradycyjnej rodzinie żydowskiej porażka w szkole jest praktycznie niemożliwa? Dlaczego odnosili sukcesy przez wszystkie epoki, mimo że byli wypędzani, prześladowani i masakrowani? Odpowiedź nie leży w genetyce, szczęściu ani fantastycznych teoriach. Leży w zasadach, które każdy może przyjąć. Tych samych, których Napoleon Hill przestrzegał przez dziesięciolecia badań nad niezwykłymi umysłami. Niezachwianej wierze, jasno określonym celu, codziennej dyscyplinie umysłowej i czymś, czego większość ludzi nigdy nie pojmuje. Umiejętności przekształcania ograniczeń w zalety. W ciągu najbliższych kilku minut odkryjesz, jak nastawienie ukształtowane w obliczu przeciwności losu stało się fundamentem najbardziej konsekwentnego sukcesu w historii ludzkości. Nie ma znaczenia twoje pochodzenie, religia, ani to, ile razy poniosłeś porażkę. Liczy się twoja gotowość do przyjęcia kodu, który może całkowicie zmienić twoją trajektorię. Przygotuj się, Bo to, czego się dowiesz na temat siły prawdziwej tożsamości, zakwestionuje całą twoją wiedzę o sukcesie. Wyobraź sobie, że budzisz się każdego dnia, wiedząc dokładnie, kim jesteś, niezależnie od tego, co myślą inni. Wyobraź sobie, że nosisz w sobie tak głębokie przekonanie, że ani odrzucenie, ani krytyka, ani porażka nie zachwieją twoją istotą. To nie przywilej dla nielicznych, to wynik czegoś, co możesz zbudować, zaczynając od dziś. Kiedy Steven Spielberg trzykrotnie został odrzucony przez wymarzoną szkołę filmową, nie zmienił kariery. Wiedział, kim jest. Kiedy Mark Zuckerberg stanął w obliczu pozwów sądowych na miliardy dolarów i druzgocącej krytyki, nie porzucił swojej wizji. Wiedział, kim jest. Kiedy Albert Einstein został nazwany szkolnym nieudacznikiem i zapytany o swoje rewolucyjne teorie, nie poddał się. Wiedział, kim jest. Naród żydowski niesie w sobie coś, co większość ludzi traci w dzieciństwie. Niezachwianą tożsamość. Od najmłodszych lat uczą się, że nie istnieją po to, by zadowolić świat, lecz by wypełnić pewien cel. Podczas gdy ty dorastałeś, słysząc, że powinieneś się dostosować, wpasować i być akceptowanym, oni dorastali ze świadomością, że powinni być wierni swoim wartościom, nawet jeśli oznaczało to płynięcie pod prąd. Pomyśl przez chwilę o swoim życiu. Ile razy zmieniłeś zdanie, bo ktoś się z tobą nie zgadzał? Ile razy porzuciłeś marzenie, bo inni mówili, że jest niemożliwe? Ile razy zdradziłeś samego siebie, żeby dostać się do grupy, która nawet nie szanowała twoich wartości? Różnica między tymi, którzy prosperują, a tymi, którzy przetrwają, leży w tym, w jasności co do tego, kim jesteś. Tradycyjny Żyd budzi się ze świadomością swoich wartości, zasad i misji. Nie potrzebuje konsultacji z mediami społecznościowymi, aby uzasadnić swoje wybory. Nie potrzebuje aprobaty innych, aby podejmować ważne decyzje. Jego wewnętrzny kompas działa, ponieważ został skalibrowany od najmłodszych lat. Czy zauważyłeś kiedyś, jak ludzie bez wyraźnej tożsamości zmieniają kierunek z każdym wiatrem? Dziś chcą jednego, jutro czegoś innego. Dziś wierzą w jedną filozofię, a za tydzień w coś zupełnie innego. Żyją w dryfie, bo nigdy nie zdefiniowali, kim naprawdę są. Tymczasem osoby o silnej tożsamości radzą sobie z każdą burzą. Nieważne, ile drzwi się zamknie, wiedzą, że znajdą inne. Nieważne, ile osób powie nie, oni i tak podążają swoją drogą. Bo kiedy wiesz, kim jesteś, to świat dostosowuje się do ciebie, a nie odwrotnie. Jeśli masz dość prób zadowolenia wszystkich, jeśli masz dość zmieniania maski w zależności od otoczenia, czas złożyć deklarację wszechświatowi. Jeśli jesteś gotowy przestać się tłumaczyć i zacząć kierować się autentycznością, napisz komentarz poniżej. Deklaruję wszechświatowi swoją prawdziwą tożsamość. Ale silna tożsamość to dopiero pierwszy krok. Jest coś jeszcze bardziej rewolucyjnego, co opanowują od dzieciństwa. Coś, co zmienia zwykłych ludzi w niezwykłych liderów. W milionach żydowskich domów co tydzień od ponad 3000 lat odbywa się pewien rytuał. W każdy piątek przed obiadem mamy i tatusiowie nie rozmawiają o pogodzie, pracy ani codziennych problemach. Zadają pytania. Pytania, które stanowią wyzwanie dla dziecięcych umysłów. Jakiej lekcji nauczyłeś się w tym tygodniu? Jaki problem rozwiązałeś? Czego dowiedziałeś się o sobie? A tymczasem, ile znasz domów, w których rozmowa kręci się wokół rozwoju intelektualnego? Ile rodzinnych obiadów koncentruje się wokół filozofii, logiki czy rozwiązywania złożonych problemów? Odpowiedź jest druzgocąca i wiele mówi o przyszłości każdego dziecka. To, co zaraz odkryjesz, przeczy wszystkiemu, czego uczono cię o edukacji. Nie chodzi o dyplomy, certyfikaty ani oceny. Chodzi o coś znacznie głębszego i potężniejszego. W wieku 3 lat tradycyjne żydowskie dziecko uczy się już kwestionowania absolutnie wszystkiego. Nie buntu, ale rozwijania krytycznego myślenia. W wieku 5 lat uczestniczy już w rodzinnych debatach, gdzie jego zdanie jest słyszane i szanowane. W wieku 7 lat rozumie już, że wiedza to jedyna rzecz, której nikt nie może mu odebrać. Porównajmy to teraz z tym, co dzieje się w większości domów. Dzieci są uciszane, gdy zadają pytania, zniechęcane do kwestionowania autorytetów i uczone biernego przyjmowania informacji. Skutek? Dorośli, którzy nie potrafią samodzielnie myśleć. Czy wiesz, że Einstein był uważany przez tradycyjne szkoły za przeciętnego ucznia? Że stał się rzeczywistością dopiero wtedy, gdy sam zaczął kwestionować podstawy fizyki? Różnica nie tkwiła w jego inteligencji, lecz w sposobie, w jaki uczono go podejścia do wiedzy. Edukacja żydowska nie kształtuje wyznawców, lecz liderów myśli. Nie uczą się na pamięć, by zdać testy, lecz uczą się przekształcać rzeczywistość. Każda przeczytana książka to narzędzie do rozwiązywania realnych problemów. Każda debata to trening dla dorosłości. Ale oto sekret, którego nikt ci nie zdradza. To podejście nie jest zarezerwowane tylko dla nich. Możesz zacząć je stosować już dziś, niezależnie od wieku czy pochodzenia.
Pytanie brzmi, czy jesteś gotów wyjść poza swoją intelektualną strefę komfortu? Podczas gdy większość pochłania informacje niczym mentalny fast food, kultywują wiedzę niczym święty ogród. Podczas gdy inni oglądają telewizję dla relaksu, czytają, by się rozwijać. Choć wielu unika głębokich rozmów, aktywnie ich poszukuje. Rezultat tej różnicy w podejściu jest szokujący. W ciągu jednego pokolenia całe rodziny wychodzą z ubóstwa. W ciągu dwóch pokoleń budują imperia. W ciągu trzech pokoleń wpływają na całe cywilizacje. Dostrzegasz ten schemat? To nie szczęście, nie przywilej, to metoda. Metoda, którą każdy może przyjąć, jeśli tylko jest gotów traktować swój umysł jako swój najcenniejszy atut. Ale jest coś potężniejszego niż indywidualna wiedza. Coś, co wykładniczo mnoży rezultaty każdego, kto rozumie, jak to działa. W 1654 roku 23 żydowskich uchodźców przybyło do portu nowojorskiego, mając na sobie jedynie to, co mieli na sobie. Wygnani z Brazylii, bez grosza przy duszy, oderwani od świata i mówiący obcym językiem, ich potomkowie kontrolują jedne z największych fortun Ameryki. Jak to możliwe? Odpowiedź tkwi w czymś, co wydarzyło się w pierwszą sobotę po ich przyjeździe. Zebrali się. Nie po to, by opłakiwać przeszłość, ale by planować przyszłość. Każdy z nich dzielił się swoimi umiejętnościami, kontaktami i pomysłami. Podczas jednego spotkania przeobrazili się z odizolowanych uchodźców w potężną sieć wzajemnego wsparcia. To zjawisko powtarza się w każdym zakątku świata, w którym osiedlają się Żydzi. W São Paulo młody żydowski przedsiębiorca, który otwiera sklep z elektroniką, nie konkuruje sam z międzynarodowymi gigantami. Ma dostęp do rzetelnych dostawców, lojalnych klientów i doświadczonych mentorów w całej społeczności. W ciągu 6 miesięcy jego mały sklep prosperuje, podczas gdy indywidualni konkurenci ponoszą porażkę. Czy znasz jakąś społeczność, która działa w ten sposób? Gdzie sukces jednej osoby jest szczerze celebrowany przez wszystkich? Gdzie wartościowe informacje są udostępniane bez obawy przed nieuczciwą konkurencją? Gdzie młodzi ludzie otrzymują autentyczne wskazówki od osób, które już odniosły sukces w życiu? Wyraźna różnica między tymi, którzy prosperują, a tymi, którzy stoją w miejscu, często leży w jakości ich sieci kontaktów. Podczas gdy większość ludzi gromadzi powierzchowne kontakty na LinkedIn, Żydzi budują głębokie sojusze oparte na wspólnych wartościach i wzajemnym zaufaniu. Badania pokazują, że 85% szans biznesowych powstaje dzięki osobistym rekomendacjom. Ale oto szok. Tylko 12% osób poświęca czas na budowanie strategicznych relacji. Rezultat jest przewidywalny. Większość zmaga się z problemami w pojedynkę, podczas gdy zorganizowana mniejszość rozwija się zbiorowo. Kiedy Larry Page i Sergey Brin tworzyli Google, nie zaczynali od zera. Mieli dostęp do mentorów ze Stanford, inwestorów ze społeczności żydowskiej Doliny Krzemowej oraz sieci wsparcia, która wierzyła w projekt jeszcze przed wygenerowaniem przychodów. Ta fundacja pozwoliła im skupić się na innowacjach, podczas gdy inni martwili się o podstawowe przetrwanie. Sekret tkwi nie tylko w poznawaniu ludzi. Chodzi o to, by stać się kimś, komu inni chcą pomóc. Żydzi od najmłodszych lat uczą się, że relacje buduje się poprzez autentyczną wzajemność. Nie proszą o przysługi, lecz oferują wartość. Nie dążą jedynie do otrzymywania, ale do aktywnego przyczyniania się do sukcesu innych. Czy kiedykolwiek zastanowiłeś się nad analizą swoich 5 ostatnich rozmów? Ile z nich dotyczyło wzajemnego rozwoju, możliwości biznesowych lub dzielenia się wiedzą? A może wszystkie krążyły wokół narzekań, plotek i nierozwiązywalnych problemów? Prawda jest taka, że większość ludzi jest otoczona energią, która wysysa energię, a nie ją napędza. Żyją z ludźmi, którzy normalizują przeciętność, zniechęcają do wielkich marzeń i destrukcyjnie rywalizują. Rezultat jest nieunikniony. Latami tkwią w tym samym miejscu. Ale jest jeszcze jeden, ostatni element, który przekształca to wszystko w konkretne, mierzalne rezultaty. Jeden element, który definitywnie oddziela tych, którzy marzą, od tych, którzy osiągają. Podczas II wojny światowej, gdy więźniowie obozów koncentracyjnych tracili nadzieję, niektórzy Żydzi dokonali czegoś niezwykłego. Założyli podziemne uniwersytety, uczyli się nawzajem, prowadzili debaty filozoficzne i planowali przyszłość, którą zbudują po odzyskaniu wolności. Nawet w piekle nie porzucili dyscypliny umysłowej, która ich definiowała. Ten obraz ujawnia coś głębokiego na temat mocy dyscypliny. To nie tylko przestrzeganie zasad i rutyny, to umiejętność utrzymania swoich wartości i celu, nawet gdy wszystko wokół się wali. To przekształcanie przeciwności losu w paliwo do rozwoju.
Doszedłeś tak daleko i teraz posiadasz kompletny kod, niezachwianą tożsamość, która chroni cię przed opiniami innych, ciągłą edukację, która przekształca twój umysł w maszynę do rozwiązywania problemów, strategiczną społeczność, która pomnaża twoje możliwości. A teraz dyscyplina jako element, który materializuje to wszystko w realnym świecie. Prawda jest taka, że większość ludzi zna te zasady, ale niewielu stosuje je konsekwentnie. Wiedzą, że powinni więcej się uczyć, ale oglądają programy telewizyjne. Wiedzą, że powinni nawiązywać kontakty z lepszymi ludźmi, ale pozostają w toksycznych kręgach. Wiedzą, że powinni być zdyscyplinowani, ale ulegają chwilowym impulsom. Różnica między wiedzą a życiem polega właśnie na tym codziennej konsekwencji. Tradycyjny Żyd wstaje codziennie o tej samej porze, aby się uczyć, niezależnie od tego, czy czuje się zmotywowany, czy nie. Szanuje zobowiązania rodzinne, nawet gdy wolałby robić coś innego. Inwestuje czas w relacje, nawet gdy nie przynosi to natychmiastowych korzyści. Nie chodzi o perfekcję, ale o kierunek. Każdy mały, zdyscyplinowany wybór buduje nową wersję ciebie. Za każdym razem, gdy wybierasz rozwój zamiast wygody, zbliżasz się do sposobu myślenia, który przekształca mniejszości w światowych liderów. Wyobraź sobie, że budzisz się jutro, wiedząc dokładnie, kim jesteś, bez względu na zewnętrzne oceny. Wyobraź sobie, że masz umysł tak wyćwiczony, że dostrzegasz możliwości tam, gdzie inni widzą problemy. Wyobraź sobie, że nawiązujesz kontakt z ludźmi, którzy szczerze pragną twojego sukcesu. Wyobraź sobie, że masz dyscyplinę, by przekształcić swoje wizje w namacalną rzeczywistość. To nie fantazja, to nieunikniony rezultat świadomego stosowania tego, czego się tu nauczyłeś. Kod jest w twoich rękach. Ostatnie pytanie brzmi, czy zachowasz te informacje jako bezużyteczną wiedzę, czy przekształcisz je w fundament swojej nowej rzeczywistości? Jeśli wszystko, co tu usłyszałeś, obudziło w tobie coś potężnego, jeśli czujesz, że nadszedł czas, by przestać być biernym obserwatorem swojego życia, zadeklaruj to już teraz. Napisz w komentarzach: dziś aktywuję swoją mentalność lidera. Polub ten film, jeśli zmienił twoje spojrzenie na sukces i dobrobyt. Zasubskrybuj kanał, bo tutaj nie znajdziesz powierzchownej motywacji, a prawdziwe strategie mentalnej transformacji. Włącz powiadomienia, aby nie przegapić żadnych treści, które mogą zmienić twoją ścieżkę.
Podziel się swoimi pytaniami lub osobistymi wyzwaniami w komentarzach, nawet anonimowo. Chcemy stworzyć społeczność, w której każdy czuje się wspierany w autentycznym rozwoju. Dziękujemy, że poświęciłeś swój cenny czas na coś, co naprawdę może odmienić twoje życie. Do zobaczenia w następnym filmie. Jeśli dotarłeś aż tutaj, to znaczy, że nie jesteś taki jak większość. Jesteś osobą poszukującą prawdziwej transformacji, a nie tylko rozrywki. Ten darmowy plan działania to mój sposób na docenienie twojego zaangażowania i zaoferowanie ci praktycznych narzędzi do wdrożenia wszystkiego, czego się nauczyłeś. Dni 1-3. Definiowanie wartości. Poświęć 15 minut dziennie na spisanie swoich podstawowych wartości. Określ, na co nigdy nie poszedłbyś na kompromis, niezależnie od presji otoczenia. Stwórz deklarację tożsamości w jednym jasnym, mocnym zdaniu. Dni 4-7. Test przekonań przez cały tydzień. Podejmuj decyzję wyłącznie w oparciu o zdefiniowane przez siebie wartości. Zauważ, jak często odczuwasz presję, by zadowolić innych kosztem własnych przekonań. Zapisz te sytuacje i opisz, jak sobie z nimi poradziłeś. Dni 8-10. Nauka rytuału. Wyznacz sobie stałe 30 minut dziennie na skupioną naukę. Wybierz temat, który bezpośrednio wpływa na twoje cele. Czytaj z sensem, robiąc notatki i kwestionując każdą prezentowaną koncepcję. Dni 11-14. Natychmiastowe zastosowanie za każdym razem, gdy dowiesz się czegoś nowego, znajdź sposób, by zastosować to jeszcze tego samego dnia. Przekształć wiedzę w praktyczne działanie. Podziel się swoją wiedzą z co najmniej jedną osobą, wyjaśniając ją własnymi słowami. Dni 15-17. Audyt społeczny. Przeanalizuj 5 najważniejszych relacji osobistych i zawodowych. Określ, które osoby napędzają cię do przodu, a które uniemożliwiają ci rozwój. Podejmuj świadome decyzje o tym, gdzie inwestować swoją energię społeczną. Dni 18-21. Budowanie umysłu. Nawiąż kontakt z co najmniej 3 osobami, które podzielają podobną wizję rozwoju. Rozpocznij głębokie rozmowy o celach, wyzwaniach i możliwościach. Zaoferuj szczerą pomoc, zanim poprosisz o cokolwiek w zamian. Poranek. Chwila jasności. Wstań 15 minut wcześniej, aby zastanowić się nad swoimi wartościami i określić 3 priorytety na dzień. Zadaj sobie pytanie, jak mogę dziś uszanować swoją tożsamość? Popołudnie. Przerwa strategiczna. Poświęć 10 minut na ocenę Czy twoje działania w ciągu dnia są zgodne z twoimi podstawowymi wartościami? Wprowadź wszelkie niezbędne zmiany przed końcem dnia. Noc. Przegląd wzrostu przed snem, zapisz wyciągniętą lekcję i sposób, w jaki zastosujesz ją jutro. Znajdź kogoś, komu możesz pomóc lub z kim możesz nawiązać kontakt następnego dnia. Po 21 dniach osiągniesz pełną jasność co do swojej tożsamości, wyrobisz sobie stałe nawyki uczenia się i zbudujesz solidne podstawy strategicznych relacji. Co najważniejsze, udowodnisz sobie, że masz dyscyplinę, by utrzymać realną zmianę. To nie tylko ćwiczenie, to początek nowej wersji ciebie. Wersji, która nie podąża za nurtem, ale tworzy swój własny nurt. Wersji, która nie szuka aprobaty, ale buduje szacunek poprzez konsekwentne rezultaty. Jeśli ten plan działania znalazł u ciebie oddźwięk, udostępnij ten film komuś, kto również jest gotowy na zmianę sposobu myślenia. Zasubskrybuj kanał, aby otrzymywać więcej praktycznych strategii transformacji mentalnej. Napisz w komentarzu, który z 21 dni najbardziej chcesz wdrożyć i dlaczego.